Mac Youzu, czyli co innego niż w Polsce można zjeść w Chorwacji. Taki jakiś maestro burger niby. W pierwszej chwili wygląda dość standardowo. Mamy tutaj zwykły kotlet, mamy tutaj różne sałaty, ser, bekon. Spróbujmy. Na pewno czuć dymem od razu tego burgera. Tak trochę jak w tym, jak w Burger Kingu. Ma też tutaj burger taką zeszkloną, mleko karmelizowaną cebulkę. Ile kosztuje taki burger w Chorwacji? No za zestaw trzeba zapłacić dziesięć euro z małym haczykiem. A jak smakuje? Dość przeciętnie. Ciężko znaleźć w sumie jakiś smak tego sosu. Nic specjalnego, nie jedźcie specjalnie po to do Chorwacji. Jedźcie dla Adriatyku, dla pięknego morza, dla innych okazji. Na plus inny niż zwykle w McDonaldzie. Kotlet taki bardziej dymny, podsmażona cebulka, ale w taki sposób, że się lekko karmelizuje, a nie, że jest spalona. No sos raczej niewyczuwalny, reszta dodatków standardowo. Pomidor, jakaś sałata. No, okej, okay, ale bez szału. Hej.